Jeśli nadal obierasz ananasa w taki sposób, obejrzyj ten film do końca. Sekret obierania ananasa w stylu wietnamskiej mamy. Cześć, jestem Kim, mama z Wietnamu gotuje w Polsce. Z okazji wakacji mojej mamy w Polsce pokażę Wam prostą i efektowną metodę obierania ananasa stosowaną popularnie przez wietnamskie mamy. Ta metoda pozwala uzyskać piękne i estetyczne kawałki ananasa oraz też minimalizuje ilość utraconego miąższu podczas obierania. I przed nami najtrudniejszy krok – tworzenie spiralnego wzoru. Dokładnie przyjrzyj się oczkom ananasa. Zazwyczaj są one rozmieszczone po skosie z niewielkimi przestrzeniami między nimi. Umieść nóż pod kątem i wykonaj dwa proste cięcia pośrodku tych przestrzeni. Tworzą spiralną linię. Opisanie tego słowami może być dla mnie nieco skomplikowane, ale proszę uważnie obejrzeć film. Później musicie tylko usunąć oba końce ananasa i pokroić na mniejsze kawałki, gotowe do spożycia.